Jest tam typ.
Siuśki.
Dostał hita. Dostał heada, leży cfel.
Drugi był jeszcze.
Tak, w namiocie.
Macie go?
Przełączam. O kurwa, dostałem mocno.
Dostał kilka hitów.
Leży, leży. All dead. Dobra, miał tego, Baby A K miał.
Kurwy śmieciu.
Y, Mam do ciebie ten, graf, y, ulepszony magazynek do Zolasza.
O, to fajno. Chce ktoś Kalakowa? Ej, Kalakow jest epicki, a Zolasz jaki? Niebieski. Chce ktoś Kalakowa? Z dwadzieścia dwa ammo?
W- A ty masz? Dobra, to ja wezmę.
No ja mam Zolasza.
A ty ma y, ten masz? Klik?
No mam, nie widzisz na plecach?
No dobra.
<laughs> Nie widzisz tego dripu?
Patrzcie, co ja mam.
Właśnie, zlutujmy to jeszcze szybko i wracamy, bo oni tutaj przyjdą zaraz znowu. Blowtorch.
Jebany cfel. No czemu kurwa zawsze musimy mieć sabotażystę kurwa grając tą Unturned jebane?
Jajo albo dopo.
Dopo kurwa, który mi daje picie, a o masz, wypij sobie.
<laughs>
<laughs> Jebany cfel, zawsze tak jest kurwa.
I co? I co, kwas ci dał? Czy co?
Umarł, umarłem dosłownie od razu, nie, to było jakieś zatrute coś.
Nie no, to, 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 by, to, by, to ci dało osiemdziesiąt health'a, ale ci zabrało całą infekcję.
Właśnie, ja bym bazę zbudował. Tu i teraz. Właśnie nie tutaj, dopo, gdzie ty miałeś miejscówkę niby dobrą?
Na dole, pomiędzy Sidewater, Tamara Complex i Palace.
No widzisz. Ej, Shari. Ej, da Arli.
Jamie G.
E, Ten.
Jamie G.
E, ten full granite box, jakby ktoś chciał.
To mogę.
Dobra, ja idę, panowie, miłej niedzielki.
No elo.
No.
No elo.
No, e, no.
Kitten is getting stressful, boys. Time to uh, deep.
No, już przed chwilą było kurwa dwanaście graczy, już czterdzieści dwa.
No nie pierdol. O, chłopaki, to musimy się pospieszyć.
Ja już wyszedłem z tej militarki.
No to ja prawie.
Ale detką i tak le leci z samolotem na detkę.
Czyżby? No dobra.
Mm, To trzeba ogarnąć samolot, a gdzie samolot się respi? Czyli na overpassie tylko chyba, co nie?
I don't know, man.
No bo to jest lotnisko.
<clears throat>
Na overpassie. A i tak trzeba iść kurwa na ten, na miasto, żeby mieć yy, samochód.
Do powodzenia. Zdobywanie samochodu.
No.
Jak to tyle typów jest, kurwa. O. Pamiętam jak na Escalation mieliśmy czołg, kurwa.
I tam wszystko mieliśmy.
No mapa była.
Gdzie my teraz biegniemy w ogóle?
Dlatego pałacu, nie? Chyba. No
A.
Zło złote pałace, złote tarasy.
na pewno się ogarnie.
Ja widziałem, jak wychodziła
Dobra. Ze złotych.
tarasów.
Coś tam, coś tam.
A i klofy trzeba ogarnąć.
Po co klofy?
No na beda.
No w sumie, no. Real, real.
No bo. Weź ten granat może.
Strzelę w niego.
<laughs> Strzelę w niego, jebany cwel.
A weź go, bo się może przydać, nie bądź jajem. Jajo, co kurwa rzucał nitrogliceryną w nas.
No. No i mówię, chłopaki, ale ja nie wiedziałem, że to rzadkie.
Ale nie, nie chcę wstać, Cwel pewnie wstanie o dwunastej.
No.
O jedenastej.
Doruś tak też mógłby wstać, chociaż nie śpi pewnie.
No nie śpię, pewnie gra w Terrarię. Tak, ktoś tu jest, gdzie ty masz typa?
No ale coś tu jest, mówię, nie ktoś tu jest.
Kurwa, nie wiem, z kim Walker tu chodzi? Na pustyni?
<laughs> Chyba to siedzi na, na tym, na sedesie.
Może tutaj znajdziemy tego hatcheta. O,
Uwaga, piesek.
o, gryzie.
Ono dwa!
O, on gryzie po stopie, o cholera.
Ugryz po stopie.
No kolejny ręcznik, dobra, to ja chyba mam na beda już. No dziesięć klot fragmentów potrzebujesz do beda. Mini fridge, kurwa.
Butter.
Mini lodówka, kurwa. O, o i kurwa!
O kurwa, znalazł.
<laughs> Kurwa znalazł.
Ja flarę znalazłem.
Ty! Mam kurwa skrzyneczkę mini. cztery na cztery skrzynka. <laughs>
Fajnie.
Okej, mam bedrolla, Essa.
A ja nie mam. <laughs>
No, to dostajesz w cipę za to. No, bo tu jest sporo właśnie takich rzeczy do otwierania, ale nie.
O, ale znalazłem siekierę.
O.
Tu masz drugą.
O, będę latał z siekierą i napiję się energetyką.
Dobra.
O, siema Piotrek.
O, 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 ja mini lodówkę znalazłem jeszcze.
No ja ją mam właśnie, no cztery na cztery jest.
O. No, nie wezmę.
Vehicle alternate, alternator. Alternator.
Alternatywka, gdzie?
Lubricant oil. O, lubrykant. Na dopa.
<laughs> Do powoli bez.
Żeby ciaśnie. A na sucho.
No. Do spicy, spicy.
To dobry przeciwnik.
O jebać.
O, ktoś tu ma ten, bazę, kurwa. Nie, enter the tunnels! Chłopaki!
No tam jest chyba... Nie wiem, kopalnia.
Gdzie ty wszedłeś, cwelu?
Tu jest kopalnia, mamy kopalnię.
Czekaj, bo tam jest woda.
No jest to water reserve.
<clears throat> To czekaj. Mam kantino. O, tylko że to jest brudne. Nie mogę tego pić raczej.
A, to gówno jebane.
Chociaż nie no, Restore Stamina i Water sto, więc nie pokazuje mi, że coś się złego stanie. Pijemy.
Pijemy.
No, nic się złego nie stało. Chcesz? Weź se gula.
Ja mam full, full woda.
Ej, tu mamy nawet militarny lód, resp.
A no? To w sumie fajnie.
Pozbieraj sobie te na ubrania, na klofa.
A mobelty?
Ubranka. O, ja widzę typa pod nami, ale to jest jakiś taki rzesimieszek. Po prawej bardziej, po prawej.
Pałacu?
No, jest tam przed nami.
A no jest.
Na ruiny idzie. Ale ja do niego nie strzelam.
Wchodzimy?
Nie mogę. Jak się w ogóle robi bedrola, kurwa?
Właśnie nie wiem, czy warto.
Pięć fragmentów. O kurwa. Ty, tu nawet lód jakiś jest na początku.
A da się wyjść? Powiedz mi jedno.
Da się wyjść.
To weź wyjdź.
Kurwa, nie mogę, klikam F exit!
<laughs> O właśnie.
Halo!
<laughs> Dlatego nie ufam takim tunelom.
O, oj, chuj.
E, Odejdź od drzwi, bo może drzwi.
<laughs> Nie.
Nie.
Dobrze, maczo, że nie wszedłem.
Ja też, bo chciałem.
O.
No piszę exit, kurwa! No i...
No i tak jest reset za osiem minut.
To nie wiem, log logamy tutaj, bo mi, mi się wydaje, że cofnie serwer o parę minutek, więc nie wiem, czy jest warto cokolwiek robić.
Restart.
No tam, to może mnie wyjebie, kurwa, z tych właśnie tunelów.